Hej, popatrz na to, piesku. Z tym symbolem jest coś bardzo nie tak.
To powiadomi jego dziewczynę?
Zaraz, jak on się znalazł w Meksyku? Egipski sarkofag. Jeff, zostaw to!
Nic ci nie jest?
Spokojnie, właściwie to nie ma tematu.
Wylatujesz!
Tedi powrócił.
A więc znowu w domu. Mumia!
Tedi i mumia wkraczają do akcji!
Z nowymi przyjaciółmi.
Ra, Amon! Ach!
Ramona?
Nie! Pomiędzy są pauzy!
I nowymi przygodami.
Wyruszamy do Paryża.
O nie!
Co?
Z nerwów dostaję gazu!
Gadaj, co zrobiłeś Monalizie?
Naprawiłem ją! Siemanko, mumiomaniacy!
Ach, no to narobiłeś.
To jest najbardziej mizerna mumia, jaką w życiu widziałem. Ciąży na tobie klątwa!
Widać, że to fachowcy. Nie jesteś moim ojcem! Jestem dobry w te klocki.
To wspaniała ekipa.
Klątwa, której nie zdejmie się dostatecznie szybko, zostaje na stałe.
Tedi i szmaragdowa tablica.
Takie chodzenie robi wrażenie.
Wkrótce w kinach.